No to co? Okej, let's go. GTA 3. Jest to definitywna edycja. Wiem, że wielu ludzi jest przeciwnikiem tej edycji, że to jest skok na kasę i tak dalej, ale no nieważne, no muszę to jakoś przejść kiedyś. Pamiętam, że ta gra, jak byłem mały, bardzo mały, to była po prostu dla mnie za trudna, więc się nawet za to nie brałem. Mam nadzieję, że teraz jak jestem już dorosłym człowiekiem, to dam sobie radę. I od razu mówię, że to nie będzie taki normalny gameplay, tu będzie dużo cięć, bardziej to będzie taki funny moment z mojej rozgrywki, dlatego nie nastawiajcie się, że to będzie jakiś poradnik, jak to przejść, bo absolutnie nie jestem od poradniku. No zaczyna się powoli, jak takie fajne filmy akcji z lat, nie wiem, 80. mniej więcej. Zresztą to się chyba dzieje w latach 80. nawet, akcja tej gry. I okej, jesteśmy już w menu i teraz dać start czy gra? Nie, no raczej start, no po prostu startujemy. Ale ma fajny bebzol, mam podobny. Ulala. Kurczę, że też nie mam porównania, jak wyglądała grafika na przykład na jakimś PS2 albo PS3, a tutaj, no to by było dosyć ciekawe. Co ona nas postrzeliła od razu? To znaczy ona w ogóle nas postrzeliła? Czy kogo ona postrzeliła? Przestrzeń, okej. To prawdopodobnie będziemy my chyba. Jak nie, to trochę lipa, bo ja naprawdę nie wiem, co tu się dzieje w ogóle. Nie no, widać, że grafika jest troszeczkę odświeżona, bo za ładnie to wygląda jak na tak starą grę.
Services the aftermath of a devastating attack on a police convoy this morning.
Co to jest?
So leaves Portland isolated from the city.
Ktoś zgubił jetpacka? Czy co to było? O, ktoś napada na konwój policji. To się nazywa konwój? Chyba tak. Panie senior dickhead, panie frajerze. Fajne tłumaczenie. I co, uratowali jakiegoś dziadka i co, my będziemy tym dziadkiem? Na pewno nie. A to była bomba, nie jetpack. Okej. To wiecie co, to ma sens. <laughs> Nie wiem, czemu ktoś miałby nagle jetpacka sobie gubić. Ale bombę to już rozumiem. Okej, dobra, spoko, fajnie. Coś pusta ta ulica, tam nie ma aut żadnych? Kurczę, nie wiem, jak będzie z głośnością w tej grze, z głośnością dialogów i tak dalej, bo nie grzebałem w ustawieniach za bardzo. Ale nieważne. Wolność w Liberty. No naprawdę to jest mój początek, a ja już mam prowadzić? Coś, czego ja absolutnie nie umiem w grach, to jest właśnie prowadzenie. Ty, a jak tu się... O nie, a jak ja mam do tyłu pojechać? A, w ten sposób, okej, dobra. Tak jak mówię, widzowie, ja kompletnie nie umiem jeździć w grach, jeśli chodzi o pojazdy, ale tu jest dosyć przyjemne to wszystko. Ale naprawdę to jest przyjemne sterowanie, powiem wam. Nie chciałbym kogoś tutaj potrącić przypadkiem, bo będę miał gwiazdkę albo dwie. Ale jak tu się normalnie piesi zachowują. Oni normalnie stają na zielonym, na czerwonym świetle. Jestem zdziwiony, bo też... A co pan robi na środku ulicy? Czy pan jest jakiś nienormalny? Jestem zdziwiony, bo rzadko gram w ogóle w gry, a że to jest stara gra, to tym bardziej jestem jakby mechaniką tutaj zdziwiony, mimo że to gra jest odświeżona. I my tu będziemy musieli gdzieś skręcić. Czy ja mogę wam jakiś migacz tutaj puścić? Czy nie, nie bardzo? Tu mam wjeżdżać, czy mam wjeżdżać tam dalej? A, przegapiłem, no dobra. A, dobra. W San Andreas były chyba podobne takie kółka świecące. Dobra, panowie, to szybko się przebierajcie i róbmy coś dalej. O, Luigi, to ten od Mario? Ale to czekaj, to ja sobie tu wysiądę, bo tu się coś świeci. O, Baseball nam się przyda na pewno. Jak to się bije? Skacze się tym, a bije się tym, okej, dobra. Sorry widzowie, ale ja serio muszę się nauczyć, jak tu grać w ogóle. To ja rozbiłem ten przód tego auta tak bardzo? Soreczka, nie wiedziałem. Dobra, to teraz co do Luigi na pizzę? Może nas pozna z Mario? Chociaż wątpię, że Mario jest z GTA. A da się tu na przykład tak wygrać tą grę, żeby nie łamać żadnych przepisów? Tak żeby, wiecie, nie przejeżdżać na czerwonym, nie zabijać nikogo przypadkiem, ani nie przypadkiem. Dziewczyny Luigiego. O Boże, czy tu będą jakieś proski? A ja tak akurat bez forsy. Dużo jakichś kolorowych pudełek ma ten Luigi. A może ja też chcę z Luigim pogadać, a ty mi każesz tutaj czekać jak jakaś twoja kobieta? Co ja jestem? I co już, co, kto to jest teraz? Kim jest ten Frankenstein? O Boże, drugi. No na pewno będę woził dla ciebie. Czy ja teraz będę szoferem dla Czy na tym polega ta gra? W ogóle z tego, co widziałem na YouTubie, to jeśli umiesz w tą grę grać i wiesz, co robisz, to można to przejść w 4 godziny. Ja prawdopodobnie tą grę będę przechodzić przez najbliższe 2 miesiące, jak dobrze pójdzie. Ewentualnie będę sobie tak źle radził, że porzucę tę grę. <laughs> Bo też jest możliwe, że będę po prostu miał tak drewniane ręce, szczególnie na konsoli, że po prostu no nie dam sobie rady. Tak może być. Gościu, ty sam wpadłeś mi pod koła. Ja mu nic nie zrobiłem. Mam na to dowody. Siema, wsiadaj, gdzieś się tam muszę zawieźć. Przytrzymaj R, żeby się rozejrzeć? A ja się nie chcę rozejrzeć. O kuźwa, jak mu zniszczyłem auto. Swoje zniszczyłem, komuś tam zniszczyłem. Dajcie spokój, ja wszystko niszczę w tej grze. Proszę mnie tutaj nie wsadzać do więzienia. Ja się dopiero uczę życia. Ja jestem nowy. Dopiero co miałem skończyć w więzieniu z jakiegoś powodu. No to pani proszę wysiąść, dziękuję. 1500 dolarów zarobiliśmy. Dobra, dobra. To już mi się podoba w takim razie. To już mi się podoba w takim pierwszy dzień w pracy. No ta praca. To ja w takim razie mogę w ten sposób pracować. Dobra, tylko gdzie był ten Luigi w takim razie? To był ten Luigi? Moi nie koksują. Co tu się dzieje w tej grze? To o to chodzi? Ale tam było w ogóle napisane, że jeśli chcę sobie dorobić, to mogę sobie tą taksówkę jakby wziąć i będę mógł normalnie sobie być taksówkarzem w tej grze? Fajnie. Okej, kolejny baseball, ale my już ten baseball mamy przecież. A my już mamy baseball, to po co mi kolejny? I zgaduję, że muszę wsiąść do auta i gdzieś jechać, tak? Nie trzeba korzystać z tras. A skąd ja mam znać niby inne trasy? Ja będę jeździł tak, jak nawigacja mi każe. Nie wiem, czego ta gra ode mnie wymaga. Że ja będę znał tutaj cokolwiek? Jak dojdziemy w końcu do San Andreas, chociaż myślę, że GTA 3 przejdę i odbiję się na Vice City, że nie dam sobie po prostu rady w tej grze, ale najbardziej chciałbym wrócić do San Andreas jednak, bo to jest taka gra dzieciństwa, gdzie ja głównie jak czas spędzałem, to na stantowaniu, na motorach i tak dalej, na tym, żeby, nie wiem, trafić w dach i kurde po 1000 razy próbowałem na przykład wskoczyć na jakiś dach, no i tak to wyglądało. Tak <laughs> wyglądało moje dzieciństwo po szkole. Dobra, bo my musimy tu wjechać. Czy to jest kolejna O co tu chodzi? Czemu on upadł? Czemu on zginął? Ja cię nie chciałem W ogóle misja jest taka, że ja mam to auto osprejować, a ja sobie go wziąłem i gdzieś jadę. No w sumie skąd ja miałem wziąć spray? W ogóle tu o to chodzi w tej misji, czy ja coś robię źle? <laughs> Nieźle. Druga misja w życiu i ja nie wiem, co tu się dzieje już. Ja już widzę, jak wszyscy znawcy GTA, którzy znają tę grę po prostu na pamięć, albo mają taką bekę ze mnie teraz, albo po prostu są tak źli, że co ja robię? Ale nie chcę nic mówić, ale już zabiliśmy dwie osoby. W sensie nie zabiliśmy, bo te dwie osoby nam weszły dosłownie pod koła i się same zabiły, tak jakby. Także my nie jesteśmy niczemu winni. A my mamy mu jakoś po prostu przemalować? Darmowe lakierowanie, no okej. No i co, przemalowaliśmy ten wózek i jak rozumiem, to miał być taki bardziej tutorial, że jak będą nas ścigać, to możemy sobie przemalować auto i przestaną nas ścigać. No to ma sens w sumie, to ma sens, jakby nie patrzeć. O, czemu ktoś tu strzela? Ale to nie do mnie na szczęście. Do mnie na szczęście nie. Zajebiście, obiłem to auto. 4000 dolarów dostaliśmy, mamy już 5,5 klocka. Dobra, to ja zaraz będę milionerem tutaj. <laughs> Dobra, a teraz co ja mam robić tak w sumie? <laughs> Bo nikt mi nie powiedział, co ja mam robić. A czemu oni tacy kuźwa kolorowi są? Fajne czapki macie. Ty, ale dużo ich tu jest takich kolorowych. Ciekawa moda była w tych latach 80. Ja nawet nie wiem, gdzie ja idę teraz na przykład. Pójdę tam, gdzie jest L, bo może L to jest Luigi na przykład. Czy to ma sens, że L to jest Luigi? Czy to nie ma sensu? To tu cały czas tak strzela. Czy tu ludzie są... O, tu ja widzę dobre miejsce do stuntu, ale to może nie teraz akurat. Jezu, jak on biegnie. Matko święta. Widzieliście kogoś, żeby tak ktoś biegł? Ale się zmęczył. O, pieniądze leżą na ulicy. Ja chętnie przyjmę. Dziękuję, dziękuję. Ale fajnie, że tu ludzie się jakimś zabitym przejmują. I tym razem to nie ja go zabiłem. <laughs> Haha, widzicie? Tym razem to nie ja. Subway. O, zjadłbym Subwaya. Dzielnica Czerwonych Latarni. Aha, to na pewno tu jest gdzieś Luigi. Może jakieś prostytutki na przykład do przewiezienia, coś tego? Mean Street Taxi. Czyli on ma jakąś firmę też taksi. Wożąc pannę Misty. Dobra, to co, kolejną jakąś misję dostaniemy, czy coś? Terytorium Diablosów. Aha, okej. Gap się na droga, nie na cycki Misty. Dobra, spoko. Tylko co to są jacyś diablosi? Co to są diablosi? Jak ja mam tą panią Misty niby wziąć, skoro nie mam samochodu? Co ja mam ją na plecach tutaj przytargać? Ziomek, daj mi swoją taksówkę. Dziękuję. Przywieziemy panią Misty taksówką i nikt się wtedy nie kapnie, że jesteśmy od Luigiego, bo pomyślą, że o, jakaś taksówka przyjechała, może se Ubera albo Bolta zamówiła czy coś. W końcu na pewno mają jakieś pieniądze. Aha, muszę klaksonu użyć, okej. Pani Misty, pani proszę, ale proszę szybciej, tak? To jest teren diablosów. Oni nas zaraz będą tutaj gonić albo coś. Zabierz Misty do Joeya. Joeya, tego z przyjaciół? Ciekawe, że Joey lubi Nie wiedziałem o tym. Ale dobra, i to miał być ten teren Diablosów i ja myślałem, że oni będą jakoś mnie ścigać albo coś w tym stylu, ale na szczęście nie i to jest dobrze, że nie, bo bym miał przerąbane. A tu cały czas się ktoś po prostu strzela. Dlaczego tu się ludzie strzelają? Ludzie na ulicy, ogarnijcie się, ludzie z pracy wracają, a wy się strzelacie. Masakra. Złazić mi z drogi. Czemu oni padają sami? Ja im nic nie robię nawet, więc to nie nasza wina. Więc czuję się troszkę z tym lepiej, że to nie nasza wina akurat, to przyznam. Joey Auto Painting, okej, on se zamówił dziewczynę. Misty? Co ona jest taka uradowana, że go widzi? Kurde, każdy ma dla mnie robotę jakąś. Strasznie dobrzy ludzie tu są w tej grze. <laughs> $1000 kolejne. No dobra, dobra, dobra. Co, bierzemy sobie jakąś misję kolejną? Jeżeli szukasz zajęcia, wróć między 5 a 21. What the fuck? To ja idę na taksówkę. Może kogoś tam powożę na przykład. O, misje taksówkowe jakieś są. Taksówkarz. To co, jedziemy po kogoś? Ty, tu naprawdę można robić takie misje poboczne? Jak jedziesz, pajacu, nie widzisz, że ja tu wykręcam? Co tu jakieś są nieśmiertelne? Tu są jakieś nieśmiertelne latarnie. Dobra, proszę pani, proszę wsiadać. Proszę wsiadać. Proszę pana, gdzie jedziemy? Proszę mi powiedzieć. A czemu tu leci czas? 30 sekund mam tylko do dowiezienia tego kogoś? To ja coś czuję, że to będzie bardzo trudne do zrealizowania. Ale skrócimy sobie tutaj drogę, jeżeli można. O, to policja jest super. A my akurat łowimy... No i jak ja mam tego kogoś tam niby przetransportować? No czy ktoś jest chory? 30 sekund? Dobra, wypadł mi stąd, wypadł mi stąd. Skończył ci się czas, zysk 0. No to co? Nie poszło nam zbyt dobrze. Spróbujemy jeszcze raz. Jak teraz nam się nie uda, to ja już nigdy taksówkarzem nie będę. <laughs> W takim razie. Dobra, proszę wsiadać, bo pana zastrzelą. Czemu oni się wszyscy strzelają? O co tym ludziom chodzi? Ja wiem, że to jest GTA, ale spokojnie, ty. To jest tylko gierka. Aha, i patrzcie, jestem prawie na miejscu. Patrzcie, w ostatniej chwili. 133. Bossy przejechaliśmy tak jak nie powinniśmy. Zarobiony pieniądz. Koniec misji taksówkarskiej. Zysk $130. Super, mega. Szkoda, że zniszczyliśmy auto, ale musimy jakoś dojeździć, wiecie, do 5 rano, bo dostaniemy przynajmniej jakąś robotę od tego gościa, co maluje auta. Ewentualnie możemy wrócić do Luigiego po prostu i przewieźć jakąś pewnie. Dobra, czyli tutaj możemy wracać tylko między 5 a 21. No to co, chyba do Luigiego pojedziemy. Może będzie miało nam jakąś panią lekkich obyczajów do odwiezienia po ciężkiej nocy w kopalni. Zastanawiam się tylko, dlaczego ci ludzie się strzelają na ulicy cały czas. I to strzelają chyba tacy ludzie w garniturach, tak mi się wydaje. Chociaż może mi się tylko wydawać, nie? Strasznie mi kusi, żeby się tutaj, kurczę, wiecie, rozpędzić i skoczyć, nie? Tylko że tracę cały progres. Panie Luigi, czy ma pan dla nas jakąś pracę? Chętnie bym sobie zarobił tak 4000 znowu. No siema, kim ty jesteś? Fajnie się nazywa ta misja, coraz lepiej naprawdę. Coraz lepiej się czuję w tej grze, <laughs> bo już mam tyle przydomków powoli. Oho, będziemy się teraz bić z jakimś gangiem. No to mi już nie pasuje, bo ja Jeśli każą mi strzelać, to ja nie będę umiał, szczególnie że gram na padzie. Ale my chyba teraz musimy iść do sklepu z bronią tak w ogóle, więc prawdopodobnie będziemy musieli kupić jakiś pistolecik i się bić z tymi po prostu diablosami. Tak jakby się nie dało po prostu, wiecie, rozmawiać. A pamiętajcie, ludzie, warto rozmawiać. Siema, chcę kupić broń. Co brak towaru? Co, nie ma towaru w sklepie z brońmi? Jakim cudem? Ty dałbyś mi jakąś broń, co? Ej, dobra, oni nie mają żadnej broni. O, ale widzę, tutaj mają jakąś broń za sklepem. No ciekawe. I co, ja mam sobie tutaj poćwiczyć na tej tarczy? No dobra, to umiem. Zdobyliśmy broń. Dobra, to idziemy sobie już zrobić misję. Tylko potrzebuję jakieś auto. Uuu, ile tutaj pieniążków leży na ziemi i nikt tego nie bierze? Aha, i zniknęło. No to fajnie, dzięki. Dobra, strasznie mało tu aut jeździ. Ja wiem, że jest 6 rano, ale to powinno być więcej tych aut. Dobra, zatrzyma się czy mnie potrąci? Weźmy od niego furgonetkę i jedziemy na misję, bo będziemy musieli robić brzydkie rzeczy. Brzydkie rzeczy brzydkim ludziom. Znaczy nie wiem, czy brzydkim, bo ich nie widziałem na oczy, ale na pewno to nie będzie nic przyjemnego. Strasznie dużo policji tu jeździ i na razie nas policja w ogóle nie ścigała ani razu, także ja to rozumiem jako sukces. Ale strasznie dziwna mechanika jest w tej grze. Te auta cały czas potrącają kogoś. Non stop. A widzicie, jedziemy teraz pozabijać jakichś diablosów. Co to kuźwa jest? Okej. Jeden został potrącony. To misja nieudana, zgon. Ej, no przecież on mnie raz trafił tylko. Raz. Aha, i cała misja od początku. No to, ale raz mnie trafił już, a poza tym został potrącony przez samochód. O co tu chodzi? Powiem tak, to jest pierwsze kłody na naszej drodze niestety. A już myślałem, że ta gra przebiegnie tak, wiecie, spokojnie, że ja w ogóle sobie zarąbiście dam radę. A tu lipa. Ale spokojnie, tym razem wiem, czego się spodziewać. Przynajmniej tak mi się wydaje. Ej, no pojechali. Czemu oni mi uciekają? Ja powinienem mieć auto tak w ogóle. Dobra, wysiadaj, dawaj mi furgonetkę. Ja mam misję do robienia. O kuźwa, no i mam gwiazdkę. Ej, dobra, ale policja ściga przecież samochód, a nie mnie w krzakach, prawda? Tak to działa? Ej, no czemu mnie policja bije? Halo! Policyjna prowokacja! A co się stanie, jak ja będę bić psa? Aha, zabiorę mu broń. Dobra, ale mam jedną gwiazdkę cały czas, wypadałoby się gdzieś schować. Powiem tak, wypadałoby się gdzieś schować, bo zabiłem policjanta. Co ja zażyłem jakąś tabletkę teraz? Czemu mnie tak spowolniło? Co tu się dzieje w tej grze? Ty, ja jestem jakiś teraz. Co to się dzieje? To jest wszystko w zwolnionym tempie. No dobra, ten efekt już minął, ale nadal mam jedną gwiazdkę, co mi się kurde nie podoba absolutnie. Tu ktoś z baseballem se chodzi. Ja se chodzę normalnie z bronią, a policja nie istnieje. No i jeszcze policjant mnie tutaj, dajcie mi spokój. Ja nic nie zrobiłem. Proszę mnie zostawić w spokoju. Dobra, mamy broń, mamy taksówkę, możemy jechać po diablosów. Kurde, co oni są tak daleko? Ja mam po nich jechać. Ci ludzie ciągle nawet, oni się cały czas biją na ulicach nawet. Przed chwilą jakiś dziadek, nawet nie powiem kogo, ale kogoś tam pobił. Nie wiem, jakich ja słów mogę używać, bo jestem na YouTubie. Aha, akurat przy policji. No super!
Przy policji, no. Mega, mega to jest pomysł, żeby przy policji się bić. Tak, właśnie. Misja zaliczona, 4000 dolarów. Okej, okej. Może jednak coś ze mnie będzie. Ktoś do mnie dzwoni? A jak ja mam odebrać? Ale ciekawe, że na przykład przedtem złapałem gwiazdkę, dlatego, bo wjechałem w policyjny wóz. Teraz się strzelaliśmy przy policji. Jakieś dziwne, podwójne standardy tu są. I chyba musimy wrócić teraz do Luigiego z raportem, że się udało. Nie powiem mu, za którym razem się udało, bo mnie chłop wyśmieje. Bal policjanta. Mhm, super, cokolwiek to znaczy. Jak będziemy się teraz musieli naparzać z policją, to ja wychodzę. Przysięgam. Wstaję i wychodzę. Aha, czyli po prostu musimy zawieźć na bal policjanta. No dobra, no. Dlaczego mamy tylko tyle? 5 minut mamy na całą misję? Czy kogoś pochrzaniło? Ale chyba nie musimy wszystkich tam zabrać, prawda? To jest tylko taka opcjonalna misja, mam nadzieję. Dobra, wsiadaj, wsiadaj. Dawaj, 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 nie mamy dużo czasu. Ale z drugiej strony też nie można panikować, też nie mamy wcale tak mało czasu. Ała, no dlaczego we mnie wjechał? Dobra, tam jest kolejna pani lekkich obyczajów. To ją oczywiście weźmiemy. Nie wiem, jaką mamy ładowność w tym aucie. Czy one mogą sobie na przykład na kolanach jeździć, czy raczej nie? Jeśli zabierze za dużo dziewczyn, to się poobijają w środku. Aha, no ale wsiadaj, przecież Boże święty, to my po jednej musimy wozić. No i zaraz policja, okej. Nie no, jak my będziemy przecież wozić tak po jednej. Dobra, najwyżej na bal policjanta po prostu zawieziemy jedną panią lekkich obyczajów. No i tyle, trudno, bywa. Trzeba było stać bliżej. Jak rozumiem, ta też nie wsiądzie, tak? Oczywiście, że ta nie wsiądzie. Jeszcze te znaczki są tak daleko, no patrzcie, że my mamy jedną w aucie, a już 2 minuty, połowa czasu już nam minęła. To ja nie wiem, jak ktoś dostarczy wszystkie to jest dla mnie jakimś po prostu bogiem. Tak, zapraszam, może pani wysiąść. I mamy jedną, wow, niesamowity wynik. I rozwalone auto, pozdro. Dobra, gdzie jest jakaś najbliżej? Na pewno nie tam. Tu była taka chyba w żółtych spodniach, tego co pamiętam. Pani nie ma czasu, proszę wsiadać. Pani co pani tam robi? Wsiadaj, no wsiadaj! Wsiadaj do auta! Aha, może problem jest taki, że ja jeżdżę kuźwa dwudrzwiowym autem. To może dlatego nie mogę za dużo ich zabrać naraz. No to by miało sens. Oczywiście sam se pod górkę robię. Dobra, ale zawiozę tą drugą i minie nam czas całej misji. Ciekawe, czy nam zaliczy tą misję, czy nam coś zapłacą za to? Dobra, i mamy dwie. Okej. Ja już w takim razie nic nie robię. Te 30 sekund sobie przeczekam i ciekawe, czy nam zaliczą misję. Misja nieudana. Misja nieudana. Mam dosyć. Mi już po prostu siada głowa. <laughs> Jestem tak beznadziejny w tę grę.